Jaki jest mandat za przekroczenie o 31 km na godzinę na drogach publicznych? 800 zł. No, nie jest to mało pieniędzy, prawda? I w tym momencie trzeba sobie zadać pytanie, bo te 30 km bardzo łatwo przekroczyć. Na drodze lokalnej, ja nie mówię w mieście, bo jestem ogromnym przeciwnikiem szybkiej jazdy w mieście, ale na drogach lokalnych, gdzie jest pusto, czasem się zagapicie na autostradzie, na SC, no łatwo to przekroczyć. I zapłacić 800 zł za coś takiego? I teraz trzeba sobie zadać pytanie, a co można innego, fajnego robić na motocyklu za 800 zł? I dzisiaj jesteśmy na Speed Dayu, na torze Poznań, największym i najszybszym torze w Polsce, gdzie można jeździć legalnie motocyklami. Dzień takiej imprezy tutaj to jest 590 zł, jeżeli zarezerwujemy sobie termin 7 dni wcześniej i opłacimy go. A jeżeli przyjedziemy sobie tak na dziko, dzisiaj chce mi się pojeździć, tu przyjeżdżam, jest speed day, to jest 650 zł, czyli i tak dużo taniej niż jakby nas złapała gdzieś tam policja, jakbyśmy się dali złapać. Znaczy, to dali złapać to jest złe określenie. <clears throat> Jakbyśmy mieli pecha po prostu. Do tego, jeżeli nie macie wyrobionej motokarty, to musimy ją wyrobić, zdać egzamin, jakie są flagi i tak dalej. Generalnie w 15 minut do opanowania i za to płacimy 30 zł. Karta jest ważna przez 3 lata, więc jednorazowy wydatek na dłuższy czas. W cenie dostajemy kostkę do pomiarów czasu, bo przecież każdy z nas chce robić jakiś progres, nawet jak na lajcie, to jesteśmy ciekawi po prostu swoich czasów. Możemy sobie także dokupić dodatkowo uchwyt do tej kostki i to jest wydatek około 50 zł. Więc jakby koszt imprezy, taki czysty koszt imprezy, spokojnie zamkniemy w 7 stówkach. Nadal jest taniej niż mandat. Do tego jak doliczymy powiedzmy 100 zł na paliwo, no to wychodzi podobnie, a tutaj nie ma limitów prędkości. Są bardzo szerokie zakręty i możemy spotkać mnóstwo fajnych ludzi. Tor Poznań ma 4100 metrów i jest najdłuższym takim obiektem w Polsce. Jak podają niektóre źródła, dzięki temu możemy legalnie przekroczyć 140 km na godzinę w co drugim zakręcie. Ciekawostka jest taka, że mamy także tor kartingowy, który ma 1500 metrów i jeszcze jakiś czas temu odbywały się tutaj zawody m.in. Supermoto. Mamy także sporo innych klas wyścigowych. Ogólnie w tej chwili, kiedy my jesteśmy na Speed Dayu, czyli takim dniu treningowym, są 4 klasy A, B, C i D. I ta pierwsza to jest taka typowo wyścigowa, B jest dla bardzo szybkich, C już jest dla wprawionych i D jest dla początkujących i podgrupa D jest jeszcze z instruktorami podzielona w naszym przypadku dzisiaj na 4 inne grupy, więc jest fajnie, przyjemnie, na lajcie, każdy może tutaj przyjechać. A kto przyjechał i jak się czują osoby, które są tutaj po raz pierwszy, opowie Wam Kuba.
Przed dzisiejszym Speed Dayem wydawało mi się, że na tor wyścigowy przyjeżdżają tylko właściciele motocykli torowych, które nie są przystosowane do jazdy po publicznych drogach. Przywożą je na przyczepkach, mają ze sobą komplet opon i w zasadzie nikt poza nimi na tor nie wjeżdża. W naszej grupie D, czyli tej, która osiąga najwolniejsze czasy, okazało się, że jest pełen przekrój motocykli. Jest chłop, który brał udział, słuchajcie, w Scrambler Fever na Ducati Desert X na oponach kostkowych i daje radę na torze, także naprawdę każdy może przyjechać. Jest też Hornet pierwszej generacji. Widziałem też człowieka na BMW GS-ie dużym, także wszyscy się szkolą i to są umiejętności, które z pewnością przydadzą nam się także na publicznych drogach. Na torze wyścigowym nie ma możliwości, że wyjedzie Wam Cinquecento z podporządkowanej, które nie zauważyło motocykla. W związku z tym możecie tutaj sprawdzać swoje możliwości i jeżeli jesteście odpowiednio ubrani, to istnieje bardzo małe prawdopodobieństwo, że stanie Wam się coś złego. A nawet jeżeli położycie motocykl, są odpowiednie służby, które zajmują się jego przetransportowaniem w bezpieczne miejsce razem z Wami w pakiecie. Wiele osób pytało mnie, czy jest się czego bać przed przyjazdem na tor. I powiem Wam szczerze, że ja dzisiaj rano wstałem z delikatnym stresem, który porównałbym do takiego stresu, który odczuwałem, kiedy robiłem swój pierwszy tatuaż. Czyli nie był to paraliżujący stres, ale jednak odczuwałem delikatny niepokój. Podobnie było podczas odbierania kostek, zestawu naklejek na motocykl. Wiecie, no to jest coś nowego, jednak kiedy obserwuje się pozostałe grupy, czyli A, B i C, i to, co oni uskuteczniają na tym torze, to jest naprawdę hardcore. Ale okazuje się, że kiedy wyjedziecie na tor z instruktorem, to naprawdę poczujecie po pierwsze progres, a po drugie ten stres mija bardzo szybko. Ja po drugiej sesji odczuwam już ogromną przyjemność z jazdy i w zasadzie spoglądam cały czas na zegarek i czekam na kolejną. A w kwestii sesji, ile trwa sama sesja? Trwa około 15-20 minut i osobiście uważam, że jest to czas wystarczający do tego, żeby się pobawić, ale żeby móc jeździć w pełni skoncentrowanym. Umówmy się, że po 30 minutach kręcenia kółek cały czas na torze, no nie zachowacie takiego poziomu koncentracji, który wystarcza na to, żeby kręcić coraz to lepsze czasy. A jak już przy kwestii czasu jesteśmy, mega fajną i w zasadzie atrakcją jest to, że otrzymujecie kostkę, która liczy Wam czas każdego okrążenia. W związku z tym ja po każdej sesji, kiedy staram się przekraczać kolejne swoje granice, z ciekawością odpalam aplikację I sprawdzam czasy poszczególnych okrążeń. Jeżeli zastanawiacie się, czy warto zapłacić za taką atrakcję, to wspomnę Wam tylko, że jest to cały dzień na torze. My przyjechaliśmy dzisiaj o godzinie 8 rano po to, aby zdać egzamin na motokartę, natomiast same jazdy trwają aż do godziny 18. Z przerwą obiadową jest to 6 sesji z instruktorem. To ważne, dlatego że w cenie wjazdu na tor, w tym przypadku Tor Poznań, macie również zajęcia z instruktorem. W pierwszej sesji nie mieliśmy możliwości, żeby się wyprzedzać. Cały czas jechaliśmy jeden za drugim <clears throat> za instruktorem, natomiast w drugiej już sesji zamienialiśmy się cały czas na drugiej pozycji za instruktorem po to, żeby mieć szansę jechać dokładnie po jego śladzie, a instruktor dostosowywał tempo do umiejętności danego zawodnika, który akurat jechał za nim i ja właśnie wtedy wykręciłem swój najlepszy czas.
Moi drodzy, jadąc na tor, pamiętajcie o tym, żeby przygotować się na pewno pod względem opon. Opony to podstawa naszego bezpieczeństwa i tego, żebyście pewnie się czuli na torze. Także warto pamiętać o tym, żeby ta opona miała jeszcze jakiś w miarę dobry bieżnik i świeży dot. Przyjeżdżając już na tor zawsze pomożemy w ustawieniu ciśnień, więc to jest bardzo ważne. Ważny strój, buty, kombinezon, jeśli jest, to mega fajnie, jeśli nie, to spodnie mogą być z jakimiś ochraniaczami, kask, rękawice, wiadomo. I przede wszystkim, co najważniejsze, musicie pamiętać o tym, żeby mieć dobry nastrój, być uśmiechnięci i będzie na pewno wtedy dobra zabawa. Pamiętajcie o tym, że tor wyścigowy tak naprawdę to najbezpieczniejsza forma doskonalenia jazdy. Na torze nie ma krawężników, nie ma drzew, nie ma innych pojazdów, które nawet w nieprzewidywalnym momencie mogą gdzieś tam nam wyjechać, zaszkodzić. Także mimo wszelkich mitów tor jest bardzo bezpieczną formą szkolenia się i jazdy na motocyklu. Pamiętajcie, że tor jest dla wszystkich, dla największego amatora, dla człowieka, który wczoraj zdał prawo jazdy i dla tego, który jeździ bardzo szybko i od bardzo dawna. Mamy tutaj sztab instruktorów na Speed Dayu, dzielimy zawsze na grupy, mamy grupę najwolniejszą, szybszą i tak dalej, i tak dalej. Także w zależności od tego, na jakim poziomie tutaj ktoś się czuje, ktoś jedzie, tak dobieramy instruktora, tak żeby ta osoba jak najwięcej wyciągnęła z tego dnia, żeby czuła się przede wszystkim komfortowo i bezpiecznie.
Czy odpowiednio dobrałeś motocykl na dzisiejszego Speed Day'a?
Mógłby być szybszy, ale jest bardzo ładny.
No jest bardzo ładny, niewątpliwie. Pytanie brzmi, czy to odpowiedni motocykl na tor?
Daję sobie radę, 200, <laughs> tak, 200 nie osiąga, nie ma szans, nawet jak z górki go zepniesz. 170 to jest taki maks i faktycznie jakby dla niego to już jest sporo, no ale znowu na zakrętach w ogóle nie czuję, żeby <clears throat> odstawał od grupy.
Ale to prawda, bo leciałem przez dłuższy czas podczas ostatniej sesji za tobą i rzeczywiście, rzeczywiście daje radę, no.
No, jest nieźle.
Nawet po czasach to widać. Ruda?
Najszybsza ruda? <laughs>
Najszybsza ruda na torze. Ruda? Jesteś jedyną rudą.
Nie no, generalnie myślę, że fajne doświadczenie, szczególnie, że nie jestem najszybsza z najszybszych i się okazuje, że można też przyjechać na tor nie będąc najszybszym. Ale najszybszą rudą na pewno jestem.
Ale wiecie, tak sobie myślę, że to też jest spoko opcja, jeżeli czujesz, że ponoszą cię emocje na publicznych drogach, nie?
A tutaj w ogóle nie czuję, żeby mi ponosiły emocje.
Mnie też nie ponoszą emocje, ale jednak mimo wszystko lecimy, wiesz, z dość sporymi prędkościami przelotowymi.
Oczywiście, to co tutaj robimy na zakrętach, tego na publicznej drodze w ogóle nie jesteś w stanie się zbliżyć do tego.
No nie, no tym bardziej, że lecisz sobie, wiesz, tak naprawdę po ślepych zakrętach, które na publicznych drogach no, są ryzykowne, nie?
Tak.
Bo ktoś ci wyleci, wiesz, za zakrętem i jest koniec świata.
Dzisiaj nawet jak tutaj jechałem, to gościu jechał z naprzeciwka, nie? Migał mi światłami i wyprzedzał. Ja mam zjechać. Więc tak, ja jestem na KTM-ie SMCR 690 i jest to najwolniejszy motocykl ze stawki. Bardzo najwolniejszy, bo ja mam 74 konie, Kuba ma 125 i Ruda ma 102. Więc to jest 50 koni różnicy, jak tak dobrze policzyć, nie?
To prawda, ja natomiast jeżeli chodzi o Kawasaki Z900, które ujeżdżam dzięki uprzejmości salonu Karlik w Poznaniu, wiem już teraz na pewno, że to jest mój kolejny motocykl.
Tak powinny wszystkie motocykle się testować.
Potwierdziłem to. Tak, też tak uważam. Najpierw wycieczka integracyjna dobrych sklepów motocyklowych na Kaszuby, publiczne drogi i prędkości oczywiście takie, jakie są dozwolone na publicznych drogach,
Dozwolone? W Niemczech?
a później tor Poznań.
Wszystko się zgadza. Wszystko, co mówisz, jest prawdą.
Mówi mi tak zawsze. A wy co sądzicie? Czy byliście kiedyś na torze? Jeżeli nie, to dlaczego? Dajcie znać w komentarzach i
Lecimy zatankować.
lecimy zatankować, bo kończy nam się waha. Ej, w ogóle spalanie jest pod sufitem po prostu, nie? Ja spaliłem prawie tyle, ile na całej trasie z Kaszub na chatę.
Ja spaliłem tylko tyle, co miałem.
Na 3 sesjach. Cały czas jest buła, łokieć, kolano. A my widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach.